No już. Idź. Pytanie pokrewne. Co to oznacza muzykalna partnerka czy partner?
No to będzie się odnosić do tego, co przed chwilą powiedzieliśmy, czyli muzykalny partner czy muzykalna partnerka to jest osoba, która wykorzystuje swoje ciało świadomie do tego, co słyszy w muzyce. Tak? Czyli, że nawiązuje za pomocą swojego ciała dialog z muzyką. Natomiast myślę, że ciekawym tematem są preferencje i o tym się trochę nie mówi, bo nie ma czegoś takiego, jak Piotr powiedział, że jest jedna muzykalność. I czasami się nie można na przykład połączyć z drugą osobą, nie dlatego, że technicznie coś nie działa, ale na przykład, że mamy inną muzykalność. Mnie osobiście podobają się partnerzy, którzy są wybiórczy, którzy podkreślają pauzę i którzy tworzą kontrasty w muzyce. Dla mnie ruchowo jest to bardzo atrakcyjne i tego samego szukam w muzyce, czyli doceniam bardzo partnerów, którzy pokazują, że słyszą pewne dźwięki, natomiast ja lubię być zaskakiwana. I czasami jak nadchodzą na przykład w, w utworach Biagiego takie charakterystyczne akcenty, to dla mnie dużą umiejętnością jest na przykład pominąć je i w ten sposób właśnie zaakcentować, ale że nie zatańczyć ich, bo, bo jednak jest to rzadziej spotykane. No i na zasadzie tego, że coś jest rzadziej spotykane, jest dla mnie atrakcyjne.
W takich krótkich, żołnierskich słowach muzykalna partnerka to jest muzyka, to jest partnerka, która potrafi dać mi znać, że słyszy muzykę. Najprościej rzecz ujmując. Jeżeli tańczę z partnerką i czuję, że ona słyszy muzykę, jest dla mnie już muzykalną partnerką. Ona ten, ten słuch muzyczny może wykorzystać w rozmaity sposób. Na przykład zaproponować coś od siebie. To są tak zwane partnerki aktywne, które lubią ekspresję własnego ciała, mają dużą wyobraźnię i chcą się podzielić tą wyobraźnią dźwiękową z partnerem. Wtedy czerpię pełnymi garściami, staram się czerpać od takich partnerek i proponować i wchodzić w ten świat, który mi proponują. Natomiast muzykalna partnerka nie musi być bardzo aktywna i proponująca mu- muzykę. Może po prostu um, podążyć za moją wizją. Jeżeli ja usłyszę jakiś dźwięk, jeżeli spróbuję moim prowadzeniem ten dźwięk przeobrazić w jakiś typ ruchu, partnerka muzykalna powie mi swoim ciałem, aha, usłyszałam, co chcesz z tej, z tej muzyki wyciągnąć i jestem z tym w to, jestem z tobą, razem z tobą w tej muzykalności. Więc to są takie par- partnerki, o których mówię, że tańczą jakby czytałem mi w myślach. Ja dopiero pomyślę o jakimś dźwięku, o jakiejś frazie, jeszcze nie zacznę porządnej takiej techniki prowadzenia partnerki do tego, co chcę, a ona już jest z tym ze mną i już tańczy te dźwięki. A więc jeszcze raz podsumowując, partnerka przede wszystkim muzykalna partnerka daje znać partnerowi, że słyszy muzykę i że je, takim najcenniejszym moim zdaniem uczuciem w tangu jest uczucie, że cokolwiek byśmy nie robili, jesteśmy w tym razem. I w przypadku muzykalności razem w muzyce. Jest muzyka, partnerka mi cały czas mówi, słyszę tą muzykę. Słyszę i proponuję, albo słyszę, co ty chcesz mi zaproponować.
Tutaj pamiętajmy, że muzykalność to, to jest całe ciało. W tangu często zaczynamy od muzykalności związanej z krokami, bo tak jak powiedzieliśmy, to jest cały etap rozwoju muzykalności od pierwszego, drugiego, trzeciego, czwartego do kolejnych. I, i tak jak w, nauku, w, na, w nauce języka zaczyna się od prostych zdań, które tutaj w tangu są właśnie krokami. Później tą muzykalność dajemy do różnych um, części ciała, które zaczynają uruchamiać się do muzyki. I podchodząc już do drugiej osoby, w objęciu można wyczuć, jaki rodzaj interpretacji ona proponuje. Czy jej ciało jest rozluźnione, czy jest gotowe i na przykład bardzo rytmiczne, czy się rozpręża i robi się bardzo szerokie, czy się kurczy. Um, jakby to są wszystko jakości, które mogą powiedzieć coś, um, na co ma ochotę um, druga osoba. Tak? I umiejętność czytania tych impulsów później pomaga rzeczywiście zbudować z drugą osobą um, dialog w muzyce.
Dalsze pytania o muzykalność. Tu jest takie krótkie pytanie, co z tym rozliczeniem walca?
Co z tym rozliczeniem?
Co z tym rozliczeniem walca? Walc. Walc jest na trzy. A więc jak w tangu mamy contratiempo, czyli słabe uderzenie w muzyce pomiędzy głównymi uderzeniami w muzyce, ono jest w przestrzeni czasowej dokładnie pomiędzy głównymi uderzeniami. Czyli jest główne, główne, a pomiędzy główne, contratiempo główne. Dokładnie w połowie. W walcu mamy nie jedno, ale dwa słabe uderzenia w muzyce, a więc nie ma niczego pośrodku. Nie ma uderzenia pośrodku. Jest jedna trzecia, jedna trzecia, jedna trzecia. Zamiast pół i pół. Walc liczy się na trzy. Dużo tangowych walców to są utwory o tempie szybkim i często się nie tańczy tych drobnych dźwięków, albo wybiera tylko jeden z nich. Pierwszy słaby albo drugi, jak chce się zatańczyć przyspieszenie. I też ciało, które ma w sobie tą rytmikę walca, wybierze albo pierwsze, albo drugie uderzenie słabe, a nie to pomiędzy, którego nie ma w walcu. I to jest, to też nadaje pewien taki sznyt walcowy. Natomiast jest też, um, są też większe struktury formalne w walcu. Przeważnie idąc od takich, od mniejszych do większych, te najmniejsze to są, to są dwa słabe uderzenia, czyli raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Ale dwa większe przeważnie też tworzą jakiś taki łuk, um, frazę muzyczną. Czyli po dwóch większych jest jakieś takie małe zamknięcie, albo, albo jest troszeczkę inna melodia później się pojawia. I często te struktury, często symetryczne, one tworzą coraz to większe struktury. A więc można mówić o, o takiej mikrorytmice walca i tylko skupiać się ten, na tym raz, dwa, trzy, albo budować większe frazy i to jest już warsztat muzykalności, który analogicznie do, do, do tego, który wykorzystujemy w tangu. W, w muzyce tangowej też mamy większe struktury, które możemy interpretować nie tylko od kroku do kroku. To myślę, że taki temat rytmiki walca jest dobry w, w ćwiczeniach praktycznych. Kolejne pytanie. Czy można nauczyć się muzykalności? Jeśli tak, to jak?
Ćwiczyć, ćwiczyć, ćwiczyć. <laughs>
Dokładnie.
Tak jak e, powiedziałam już wcześniej, trzeba e, wiedzieć, do czego tańczymy. Można to robić intuicyjnie, czyli na to, co słyszymy, reagujemy i dajemy ciału wolność e, co do interpretacji, czyli to nasze ciało jest pobudzane jakby przez dźwięki. Natomiast w tangu myślę, że też bardzo użyteczną i na pewnym poziomie nieodzowną rzeczą w uczeniu się muzykalności jest znajomość też stricte struktury muzycznej utworu, tak aby móc przewidywać, co zaraz się stanie w muzyce. Bo o ile ta forma intuicyjnego tańczenia jest dobra w tańcu solo, to partner, jeżeli chce coś zaplanować, musi wcześniej pomyśleć o tym, tak żeby partnerka miała czas na przygotowanie się do danej propozycji. I to oznacza, że powinien w jakiś sposób przewidywać, co za chwilę zrobi i tym samym przewidywać też, co się stanie w muzyce, żeby to było adekwatne do muzyki. Czyli ta znajomość struktury dla, dla obu osób jest dosyć istotna.
Tak. Czy można się nauczyć muzykalności? Oczywiście można się nauczyć muzykalności. Natomiast to jest duży temat i on nie jest tylko zwią- związany z techniką tangową albo stricte w ogóle z, ze stylistyką tanga. Na muzykalność każdego człowieka wpływa wiele, wiele, wiele elementów um, jego życia, jego historii, ogólne osłuchanie w muzyce, e, wrażliwość, mm, kultura też. Na przykład pewne, pewne kultury są bardziej otwarte na, na dotyk, no bo muzykalność w tangu wiąże się z dotykiem. Często na zajęciach nauczyciele proponują kroki i czasami może niektórym wydaje się, że muzykalność da się nauczyć przez sekwencję albo przez konkretne kroki, albo przez doble tiempo i tak dalej, i tak dalej. To, co Ewa przemyciła w swojej poprzedniej wypowiedzi, jeszcze wcześniejszej, to to, że wiele z muzykalności jest w objęciu, a nie w krokach. W tym, w jaki sposób dotykamy drugiego człowieka, a to też wiąże się z pewną otwartością, z takim pozwoleniem sobie, żeby te dźwięki przepłynęły przez moje ciało, a nie zatrzymały się tylko gdzieś w głowie. Jeżeli chodzi o słuchanie z muzyką, to też im więcej słuchamy muzyki, różnej muzyki, tym łatwiej nam później interpretować też muzykę tangową. Na przykład polecam muzykę um, klasycystyczną, son- sonaty Haydna, sonaty Mozarta. One mają struktury często bardzo podobne do struktur tangowych. Wyczucie frazy um, Można sobie bardzo dobrze kształcić właśnie na muzyce klasycystycznej. Pugliese, bardziej romantyzm, późny romantyzm, połowa dziewiętnastego wieku na przykład. Także na muzyce klasycznej można sobie bardzo dobrze też wykształcić pewne, pewną wrażliwość na wiele elementów tanga. Tango to jest muzyka, która ma pewną historię, jest muzyką narratywną. To różni tango na przykład od, od niektórych tańców latynoamerykańskich, które przede wszystkim stawiają na hipnotyzujący rytm, na, na powtarzalność, na repetytywność. W tango jest historia. I, i, i tą historię dobrze ćwiczyć też osłuchując się w muzyce, która ma historię.
Dobrze, to chyba tyle z zakresu y, muzykalności. Nie wiem, czy masz coś jeszcze do dodania?
Może na kiedy indziej.
E, temat muzykalności jest bardzo szeroki. Ma wiele ciekawych e, podtematów. E, jeżeli macie jakieś e, pytania e, w kwestii muzykalności, piszcie pod, e, pod rozmową.